I witam ponownie. Zagrajmy w Castlevania Circle of the Moon. Teraz będziemy... O, i mój pierwszy błąd. Będziemy teraz walczyć z bossem. Nie będę używał szkieleta, no bo źle to się skończy. Ja to już czuję. Najlepiej będzie coś takiego robić. Przynajmniej będzie mała szansa, że mnie zrani. A przynajmniej mu się dostanie ostro. Ale ja też muszę uważać. O, po co poskoczyłem? Ech, szybko, mana, wracaj do mnie. Albo użyć raz szkielecika i potem sztuczkę zrobić, bo już zaraz mnie zabije. Świetnie! I tak chyba zrobię. Hmm. Myślę, że chyba będę nagrywać po dziesięć minut, bo coś mi ostatnio internet szwankuje i długo się nagrywa. Znaczy nie nagrywa, tylko wgrywa na YouTube'a i wtedy mi rozłącza neta. I co? I jeszcze raz wysyłam. No nie, no co jest? Naciskałem odczarowanie. No to jest chamskie. Och, niewiele brakowało.
No, czaro... No co jest grane? No... Naciskam przecież, kurde, no. Bez jaj. Jak przyjdzie co do czego, to nie działa. A tak to normalnie chce jakoś działać. Aha! Muszę sobie stanąć, żeby mi się udało odczarować, no. Wyższa technologia. Nie no! To mnie już wkurwia. Ech. Jeśli będę dobrej myśli, to pewnie zejdzie mi z pięć minut walki z nim. Ale chciałbym krócej skończyć. Dziękuję wam! Świetnie. Może trzeba jakiś żywioł z tych wszystkich przywoła-, przywoływań. Może któryś żywioł daje ostro. Eee. No to zobaczymy ogień najpierw. Pieron wie. A jak nie, to sobie wezmę miecz.
No ale zobaczcie, podobne to jest do śmierci. Czy to był jakiś latający klaun? Ach, dostałem. Niedobrze. Dobra. Może inny żywioł. Zobaczymy lód. Hi! Ale mało obrażeń. Dobra, lodu na pewno nie będę używać. Ach, i dlatego nienawidzę batów. Nie udawaj, żeś dostał. No to teraz roślinka chyba. Też do dupy. Ja oszczędzam krzyżyki, aż pojawi się... No nie! Dobra. Chyba to będzie odcinek prób i błędów. Jaki najlepszy żywioł jest na śmierć? Ciemności i światła na pewno nie będę używać, bo ciemnością niewiele ranię i się jeszcze w dodatku leczę, czyli to takie jakbym był wampirem jakimś. Eee, nie wiem, czy to się opłacało, ale mało many wzięło. To jest zaleta. Dobra, kolejny żywioł. Szkoda, że wcześniej nie sprawdzałem. A teraz wy oglądacie, jak ja sprawdzam sobie. W sumie to chyba najlepsze to będzie. Bo on sobie lata, a jemu prawie cały czas haratam. No, zamienię się. Kurde no. Tyle zmarnowałem. A teraz mógłbym użyć. Świetnie.
No dalej, dalej. O, teraz będzie uderzenie. O, udało się. Ło, ale mi zjechało. Jest, udało się. Trzy levele. A ja muszę się śpieszyć do save'u. I znowu błąd animacji. To by było na razie na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie.